Udowodnić, że fotosynteza, odkrywając na Ziemi skamieliny bakterii czy skamieliny organizmów, które mogły być organizmami fotosyntetyzującymi, datujemy je już w tej chwili na 3,8 miliarda lat temu. W 2000 roku w publikacji w Nature datowano je na 3,5 miliarda lat. Teraz przesunięto o 400 milionów w tył jeszcze. To znaczy powstanie. Skoro skamielina istniała 3,8 miliarda lat temu, to zanim ona skamieniała, musiała wyewoluować. Potrzebowała około 100 milionów, nie wiem, 50, 100 milionów, 150 milionów lat na ewolucję. Ale tu znowu wchodzimy w pole, gdzie <laughs> praktycznie rzecz biorąc musimy wierzyć, że taka ewolucja nastąpiła. Dlaczego? Dlatego, że współczesna teoria ewolucji wyjaśnia tylko mechanizmy doboru gatunków, ale ona nigdy nie wyjaśniła, w jaki sposób martwa chemia przekształciła się w żywą biologię. I nie ma takiej teorii, która by wyjaśniła, w jaki sposób do tego doszło. Teoria Darwina wyjaśnia nam już de facto, kiedy gatunki już zaistniały. W jaki sposób one konkurują, w jaki sposób się dobierają, jak się zmieniają i jak się zmienia cały szereg i zestaw gatunków. Ale te gatunki już musiały istnieć. A nie ma teorii, która wyjaśnia nam, w jaki sposób chemia, czyli materia nieożywiona, przekształciła się w materię żywą. I teraz no,